Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.
Sara Banaś-Wawrzynek, szanowni państwo, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku programu Tylko Sport. A dzisiaj ze mną w studiu telewizji STARnowa.tv gość niezwykły, pełen pasji i energii, współzałożyciel drużyny Gang Zakręconych Mastersów, a także wielki fan sportu, społecznik Krzysztof Lechowicz. Witam Cię, Krzysztofie.
Witam serdecznie, witam Cię, Saro, witam serdecznie wszystkich telewidzów.
Krzysztof, cieszę się, że znalazłeś czas, żeby odwiedzić nasze studio, a dzisiaj rozmawiać będziemy o jednej z Twoich pasji, albowiem będzie to rozmowa o morsowaniu. Mamy teraz okres zimowy, więc myślę, że doskonały czas na to, aby poruszyć właśnie temat morsowania. I naszą rozmowę chciałabym rozpocząć od tego, co zrobić, jeżeli ktoś z naszych widzów, albo na przykład ja chciałabym rozpocząć swoją przygodę z morsowaniem. Do kogo się zgłosić i jak w ogóle do tego tematu podejść, jak się przygotować?
Przede wszystkim morsowanie to kwestia głowy. Większość ludzi na tym świecie, jak to mówią, jest ciepłolubnych, prawda? Jednak lubią ludzie taką strefę komfortu. Nie lubią wychodzić poza strefę komfortu generalnie. Ja zachęcam do tego, żeby wyjść z tej strefy komfortu, przede wszystkim jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne. Jeżeli tu powiedziałeś oczywiście, co trzeba spełnić, no ja zawsze nie jestem lekarzem, ani nie jestem specjalistą od spraw medycznych, ale jeżeli, no właśnie dlatego chciałem powiedzieć, że osoby, które mają stwierdzone jakieś problemy z krążeniem, zdrowotne, być może z nadciśnieniem, no jednak mimo wszystko odesłałem do lekarza, żeby skonsultować, czy można, żeby po prostu ta lodowata kąpiel nie przyniosła więcej szkody niż dobrego, niż pożytku.
Ale mówimy o takie przygotowanie na zdrowy rozum, może też powiedzmy to sobie. Zdrowotne. Czy można w ogóle, prawda? Pożytku.
Więc to jest taka kwestia. Ale jeżeli ktoś się czuje ogólnie zdrowy, nie ma stwierdzonych jakichś chorób układu krążenia bądź innych, które uniemożliwiłyby morsowanie, to zachęcam po prostu do spróbowania tego. Tu się naprawdę nie trzeba wiele przygotowywać.
Nie, bo robi to takie ogromne wrażenie, muszę przyznać, dla obserwatorów, na przykład dla mnie, dla laika, który nigdy nie miał nic do czynienia z morsowaniem. Kiedy ja widzę, że jest ta lodowata woda i tak powoli ktoś się zanurza, to przyznam, że dla mnie jest to wielko bohaterski czyn, bo sama jakieś mam taką barierę. Wiesz, myślę, że jak większość też społeczeństwa przed tym, że no jest to taki szok dla organizmu, ciężko sobie wyobrazić, co się wtedy czuje.
Jest to szok dla organizmu rzeczywiście. Aczkolwiek to, co powiedziałem wcześniej, to jest wszystko w głowie, bo w zasadzie jest potrzeba, powiedzmy, kilkadziesiąt sekund do 2 minut, bym tak to może określił. Taki moment adaptacji organizmu w tej lodowatej wodzie. Zresztą ja w ogóle zachęcam do Zanurzenia się przynajmniej do szyi, żeby przykryć jakby tutaj, tak, jakby przykryć serce i całe, jakby całe wszystkie organy wewnętrzne.
Tułów, tak?
Właśnie po to, że w lodowatej wodzie krew odpływa z kończyn i jakby centralizuje się tutaj przy narządach wewnętrznych, więc no bo wiadomo, w tym momencie jakby tu tutaj chroni organizm samoczynnie. No to jest w ogóle świetna sprawa, to co organizm jest w stanie sam zrobić z taką sytuacją, bo dla niego to jest taka trochę ekstremalna sytuacja. Więc jak mówię, jeżeli kogoś bym przekonywał do morsowania, to zachęcałby, żeby właśnie wejść nawet krócej, na dosłownie 2 minuty właśnie, ale żeby jakby w pełni, czyli zanurzyć się do szyi. I ten okres właśnie takiej adaptacji, kiedy niektórzy trochę się boją, że trochę oddechu brakuje, że jakby człowiek się trochę dziwnie czuje, ale to jest właśnie ten moment taki, kiedy organizm się przystosowuje do tej lodowatej wody. Później w zasadzie to już czy jest się w tej wodzie 3 minuty, czy 10, naprawdę w odczuciu tego już nie robi większej różnicy.
Nie robi różnicy, prawda, w odczuwaniu tego, prawda? A jak wyglądały twoje początki, jeżeli chodzi o morsowanie? Pamiętasz swój pierwszy zlot morsów i pierwsze zanurzenie w tej lodowatej wodzie?
Powiem tak, ja się już interesowałem tym od kilkanaście lat, co najmniej kilkanaście lat temu w ogóle jestem jakimś fanem, bardziej fanem zimna, więc należę do takiej sporej mniejszości.
<laughs> Zdecydowanie, tak?
Ja się bardzo dobrze czuję właśnie przy takiej pogodzie, jak jest obecnie, czyli kiedy są ujemne temperatury. Może nie jakieś wielkie mrozy, ale tam do minus 10 jest naprawdę, jest naprawdę okej.
Okej, tak?
I kiedy ja się zacząłem tym interesować, to że to w zasadzie jeszcze o tych morsach nie było słychać, nie pojawiali się, nie było takiej mody, więc kąpałem się po prostu w zimnej wodzie, robiłem sobie zimne prysznice i w ten sposób jakby no, hartowałem swoje ciało.
<laughs> Nie było takiej mody, prawda, jak teraz.
Później zacząłem szukać rzeczywiście morsu, bo w zasadzie jak człowiek próbuje szukać jakiejś teorii o morsowaniu, to no, ciężko jest znaleźć, bo trochę tych teorii jest różnych. Ja nawiązałem kontakt z takimi specjalistami, którzy byli badani na AWF-ie i w Instytucie Leczenia Hipotermii, więc nawiązałem kontakt i trochę takiej wiedzy rzeczywiście zasięgnąłem, czy może też przez książki i trochę takiej wiedzy właśnie zasięgnąłem, trochę też sprawdziłem na własnym organizmie.
No właśnie, a co twój organizm ci podpowiada po tym już dużym doświadczeniu?
To jest mój siódmy sezon pełny morsowania. To, co właśnie jeszcze wrócę tylko krótko.
Mhm.
Kiedy znalazłem już klub morsa, taki klub, który właśnie gdzie w Radłowie osoby morsują, to udało nam się, że wokół siłowni w Żabnie wtedy stworzyła się taka grupa osób, które też były zainteresowane tym i zaczęliśmy wtedy właśnie pomału morsować, najpierw kilka osób. No dzisiaj cały czas te kilkanaście do 20 osób pojawia się i morsuje z nami. Zresztą też bardzo duży klub Morsy Tarnów morsuje w Radłowie i wiele trochę mniejszych klubów Niezrzeszonych też osób dużo, dużo morsuje, ale tak wracając jeszcze trochę do historii, to w zasadzie w pandemii można powiedzieć, że był taki wystrzał mody morsowania. Dlaczego też? Dlatego, że były obostrzenia i w zasadzie tylko można było morsować, mówiąc w cudzysłowie legalnie, chociaż to też były obostrzenia tego typu, że powinny być zbiorowiska pięcioosobowe w odległości, tam, jak się dobrze pamiętam, 10 metrów, ale wtedy jakby na to nie zwracaliśmy uwagi, po prostu wchodziliśmy do wody, bo uważaliśmy, że to było bezpieczne i to było wtedy w tych czasach, kiedy ten COVID tutaj no,
Żeby się spotkać z kimś, prawda? Grał pierwsze skrzypce, więc...
grał pierwszy, czyli w 2020 roku i później, więc wtedy rzeczywiście była moda i bardzo dużo osób morsowało. A teraz bym powiedział, że zostali ci, którzy rzeczywiście to jest dla nich pasją, którzy lubią zimną wodę, którzy podchodzą do tego w sposób taki typowo, traktują to jako prozdrowotne.
Tak jak wspomniałeś, dla Ciebie to już 7. sezon morsowania, więc to doświadczenie jest spore. Zauważasz, z jakimi korzyściami to morsowanie dla Twojego organizmu i z jakimi zaletami wiąże się? Czy faktycznie widzisz taki realny wpływ tego regularnego morsowania na Twoje ciało, na Twój organizm?
Tak, tak. To jest naprawdę bardzo odczuwalne. Przede wszystkim termoregulacja organizmu jest bardzo, bardzo duża. Ja w zasadzie przychodząc tutaj, zresztą o czym powiem za chwilę o zlocie morsów, bo to jest koszulka z ostatniego zlotu, więc ja generalnie chodzę, może nie po mieście w krótkim rękawku, ale ubieram lekką kurtkę na krótki rękaw, niezależnie od tego, ile jest temperatura w zimie i jaka jest pogoda. Po prostu organizm sam się tak termoreguluje, że w lecie już nie mam problemu takiego przy upałach, po prostu nie ma tego nadmiaru jakby potliwości też, to daje morsowanie, a w zimie jakby mam takie odczucie, że może są takie dni, kiedy jest bardzo wilgotno, kiedy rzeczywiście odczucie zimna jest duże, no to też wiadomo, człowiek odczuwa, bo nie da się nie odczuwać, ale generalnie to jest widać tą termoregulację organizmu.
No nie da się nie odczuwać, prawda?
Druga sprawa, to ewidentnie widać, o czym może za chwilę też powiem, wpływ na to, że zdecydowanie mniej choruje.
Czyli odporność ma tutaj duże znaczenie, prawda?
Bardzo duże znaczenie, odporność się tutaj nabywa przez morsowanie na dość wysokim poziomie. Mówi się, że ogólnie społeczność choruje na grypy, na różnego rodzaju wirusy, prawda, przypadłości. Morsy też chorują, ale mówi się krótko.
Krótko i z mniejszą intensywnością zapewne.
Nawet czasem bardzo krótka, z mniejszą intensywnością. Czasem to jest doba, czasem dwie, jeżeli, nie wiem, to jest jakieś lekkie przeziębienie, ale generalnie naprawdę ja no, nie pamiętam, żebym gdzieś jakiś naprawdę złapał takiego mocnego wirusa, który by mnie gdzieś storpedował.
Rozłożył na dłużej.
I to na pewno jest duży wpływ właśnie morsowania. No to jest sprężystość skóry.
która zresztą mówi się też w kontekście <laughs> morsowania kobiet o tej takiej, można powiedzieć,
No, szanowne panie, to bardzo ważna kwestia, więc warto posłuchać.
jeżeli chodzi o celulit, czyli jego jakby może w naturalny sposób, bo rzeczywiście ta skóra jest bardzo sprężysta po morsowaniu, ona się tak napina, więc można zredukować ten celulit na pewno, więc tutaj to jest taka reklama w kierunku dziewczyn.
I naturalny sposób, prawda?
A trzeba powiedzieć, że jak patrzymy u nas w drużynie, czy patrząc na tych, którzy morsują w ogóle, czy na terenie Polski, czy też w Radłowie, nad Zalewem Katamaran, no to bardzo dużo kobiet morsuje. Czasem mam wrażenie, że więcej niż mężczyzn, więc...
No właśnie, bo tutaj ta głowa jest kluczowa, prawda? Więc w zależności od tego, jak sobie to wszystko poukładamy, to tutaj płeć wcale nie musi być ograniczeniem.
Dokładnie i czasem uważam właśnie, że kobiety bardzo odważnie wchodzą i delektują się też tym morsowaniem.
Bo to też ma być przyjemność, Krzysztof, no nie ukrywajmy, prawda?
Tak, to jest wyjście ze strefy komfortu, ale mówię, po pewnym momencie to jest taka, przede wszystkim po wyjściu z wody, to jest taki wystrzał endorfin. Naprawdę tu jest taki, człowiek ma takiego powera, mówiąc kolokwialnie, taką moc czuje, czuje przepływ tej krwi taki naprawdę mocny w organizmie.
Ale właśnie też te emocje, prawda, które towarzyszą i jednak to, że no jakieś tam powiedzmy swoje drobne słabości, przeciwności udało mi się złamać, prawda?
To jest tak.
To też jest taki powód do dumy i
To jest ćwiczenie też charakteru, bo rzeczywiście tutaj jakby jednak pokonuje się pewne bariery. To jest trochę ekstremum, trzeba powiedzieć, jednak wchodzenie do lodowatej wody, więc tu też taką siłę charakteru się ćwiczy. Myślę, że człowiek jest mocniejszy po prostu.
właśnie, a po wyjściu z wody jak się o siebie zatroszczyć? Kiedy już morsowaliśmy te kilka minut, czy są jakieś uniwersalne zasady, które powiedzmy sprawdzają się w każdej sytuacji? Kiedy ty wychodzisz z wody, to pierwsza czynność, nie wiem, otulasz się ręcznikiem.
To znaczy, powiem tak, no ja jestem trochę już, należę do takich weteranów, czyli ja dość długo siedzę w wodzie, bo ja siedzę, no myślę, że nawet 30 i ponad minut.
O, to robi wrażenie.
Więc tutaj rzeczywiście ja już tak, oczywiście słucham swojego organizmu, bo ja też nic nie robię na siłę, bo też nie możemy przekroczyć pewnej bariery, żeby nie wejść w pierwszy stopień hipotermii. To nie o to chodzi.
No właśnie, to musi być zdroworozsądkowe, prawda?
To być zdroworozsądkowe, ale można odczytać zachowanie organizmu. Ja odczytuję to w ten sposób, że czuję drżenie mięśni w zasadzie, można powiedzieć, od stóp do głowy. Jeżeli czuję, że te drżenie mięśni, to znaczy, że to jest ten, włączył się ten system awaryjny organizmu, gdzie temperatura spada do około 35 wewnętrzna i wtedy się załącza system właśnie ratowania życia połączony z systemem immunologicznym i to działa podobnie jak w chorobie.
Moment.
W chorobie, jak wiemy, temperatura dzieci, dorośli mają 37, 38, 39, prawda, przy grypie nawet do 40.
Czyli wtedy organizm walczy, prawda? To samo tutaj się dzieje, jeżeli obniżymy temperaturę w ten sposób w wodzie do 35, organizm też reaguje, też jakby wyzwala wszystkie procesy, wykorzystuje swoją energię po to, żeby tą temperaturę podnieść, prawda? No bo coś się dzieje z tym.
Zupełnie naturalnie, prawda, w tych warunkach.
Zupełnie naturalnie, dlatego o tym mówimy, że mniej chorujemy, po prostu, bo nasze organizmy już są jakby trochę przyzwyczajone, trochę przetestowane.
Ale też zgodzisz się, Krzysztof, ze mną, że my też jesteśmy społeczeństwem, które lubi się przegrzewać. Szczególnie ja na przykład obserwuję to, jestem matką kilkulatki, więc widzę też z obserwacji czy ubierania najmłodszych, czy zachowania w trakcie zimy, że dawniej mawiano, że były takie zimy po 20, po 30 stopni, dzieci chodziły, obcierały nosy w rękawy. Wiesz, zauważam, że faktycznie jest w tym dużo prawdy, że dzisiaj to społeczeństwo jest przegrzane. Wchodzimy do wygodnych samochodów, wchodzimy do marketów, gdzie już na samym wejściu wita nas bardzo gorące powietrze i my później mamy problem z tym, żeby się przystosować właśnie do niskiej temperatury. I myślę, że to też ma ogromny wpływ na naszą odporność taką w życiu codziennym, prawda?
Tak, tak jak wspomniałaś, rzeczywiście kiedyś my wychowaliśmy się, kiedy te mrozy dochodziły do minus 30, kiedy śnieg spadł w listopadzie i ten śnieg był praktycznie nie stopniał całkiem, tylko ten śnieg się utrzymywał praktycznie do kwietnia, prawda? Znamy to, ale ja też patrzę z perspektywy własnej rodziny, mi się wydaje, że rzeczywiście przegrzewaliśmy się, ubieraliśmy się bardzo ciepło. Patrząc na to, że mieszkając w bloku przez wiele lat, no było po prostu bardzo ciepło, uważam, wtedy.
Tak, tym bardziej, że dokładnie, jednak w małym mieszkaniu i w cieple
I zanim i my ubraliśmy się bardzo ciepło, plus czapka, szaliki, rękawiczki, bardzo ciepła kurtka. I zanim my wyszliśmy na zewnątrz, to byliśmy już przegrzani i wychodząc na ten mróz minus 30, przy takiej różnicy temperatur, dlatego myślę, że chorowaliśmy też, bo pamiętam, no jednak no chorowało się wtedy w tych czasach.
to już byliśmy cali mokrzy, prawda? Tak, ale i też to były takie choroby, które no, nieraz trwały bardzo długo, prawda? I wiązały się też z różnymi powikłaniami, więc...
Tak, pamiętam często jakieś anginy były różnego rodzaju, czy grypa, czy...
Tak, czy grypa, na którą naprawdę się chorowało mocno, prawda?
Tak, tak.
I miała taki ostry przebieg, bo jednak...
Już pomijając, wiadomo, te wirusy, które były standardowe, które każdy przechodził, ale te rzeczywiście przeziębienia i jakieś tam te infekcje bakteryjne, było ich sporo wtedy, ale no właśnie wtedy przegrzewaliśmy się. Dzisiaj uważam, że jakieś takie bardzo mocne, nawet jak patrzę na swoją córkę, która się ubiera dość lekko, to wydaje mi się, że...
A babcia by powiedziała, załóż ciepłe skarpetki, czapka na uszy.
Znaczy czasem my też do tego podchodzimy, chociaż ja już mniej, patrząc na te 7 sezonów morsowania, gdzie ja ubieram zdecydowanie się lekko, zresztą ja cały czas chodzę w sportowych butach, praktycznie zimowych butów nie mam i nie ubieram. Przez całą zimę, przez cały rok można powiedzieć, chodzę w sportowych butach. Po prostu, bo no, uważam właśnie, że przegrzanie jest mimo wszystko szkodliwe.
Nie ma teraz takiej sytuacji, to co powiedziałaś, jednak nie przebywamy aż tak dużo na zewnątrz, żebyśmy
No tak, żyjemy powiedzmy sobie też w miarę komfortowo, no nie ukrywajmy tego.
w miarę komfortowo, większość osób jednak jeździ samochodami, czy przemieszcza się busami i w zasadzie nie ma tych czasów, kiedy jak dawniej jeden gdzieś tam autobus jeden rzadko jechał i na tym przystanku jak się człowiek spóźnił, stał jeszcze nie wiem, z godzinę i czekał na takim mrozie.
Dokładnie. To były inne realia, prawda?
Zupełnie inne realia, więc dzisiaj uważam, że nikt się tak nie wychłodzi w taki sposób, poza tym no, te zimy też są lekkie,
No otóż to, obserwując chociażby to, co się dzieje.
więc wydaje mi się, że lekkie ubranie dzisiaj ja nie mówię, żeby chodzić w krótkim rękawku i krótkich spodenkach w zimie, chociaż ja bym pewnie był w stanie to zrobić, ale
Czyli szanowni Państwo, jeżeli zobaczycie Krzysztofa maszerującego ulicami Tarnowa w krótkim rękawku i w bluzce z morsami, to na pewno to Krzysztof Lechowicz, tak?
i można ze mną wtedy porozmawiać o morsowaniu.
<laughs> Zdecydowanie.
<laughs>
Krzysztof, chciałabym Cię jeszcze zapytać o to, jak wygląda kwestia morsowania najmłodszych, dzieci i młodzieży. Czy morsują z Wami osoby młode? Jak ma się ta sprawa, jeżeli chodzi o zgodę rodziców? Czy to jest w ogóle zdrowe dla młodych organizmów? No bo umówmy się, że dojrzały organizm inaczej potrafi się wyregulować w takiej ekstremalnej sytuacji.
Znaczy nasza córka, muszę to powiedzieć, nasza córka i były dzieci też naszych członków, które też zdarzało się, że morsowały. Może nie było to częste, ale zdarzało się, że morsowały z nami. Myślę, że przede wszystkim tutaj decyzja rodziców jest co do tego.
Ale czy są jakieś takie przeciwwskazania, że na przykład przyjdzie do Was ktoś, kto chce, no nie wiem, powiedzmy z 14-letnią córką wziąć udział w zbliżającym się <laughs> zlocie? Czy Wy macie jakieś obostrzenia jako grupa organizująca tego typu wydarzenie? Nie.
Znaczy powiem tak, że tutaj bierze odpowiedzialność rodzic, bo rodzic wie, czy dziecko, nie wiem, czy ma jakąś stwierdzoną jakąś wadę, czy jakąś chorobę, nie wiem, serca, czy jakąś inną chorobę, która, tak powiedziałem wcześniej, mogłaby zaszkodzić dziecku.
Mogłaby zaszkodzić.
I tutaj pełną odpowiedzialność biorą rodzice. Jesteśmy na to przygotowani, bo nie ma przeciwwskazań, żeby morsowali ani dzieci, ani młodzież, ani seniorzy. Przecież wiele seniorów 70+ morsuje. Jakiś klub warszawski widziałem, czy w Gdańsku. No, wiele osób powyżej 70, może i 80 morsują. Więc no mówię, tutaj to już jest kwestia naprawdę indywidualna. To już rodzice muszą ocenić. Rodzice u nas na zlocie, o czym za chwilę powiem, podpiszą stosowne oświadczenie, że biorą odpowiedzialność, tam stwierdzają, że dziecko jest zdrowe i nie ma tutaj z tym problemu.
No właśnie, bo morsowanie to taki fajny sport, który łączy pokolenia i który w zasadzie nie ma takich ograniczeń wiekowych, więc mogą najmłodsi, mogą ludzie w średnim wieku, mogą seniorzy i zgodzisz się chyba ze mną, że to też sprzyja budowaniu takiej fajnej więzi między daną grupą, prawda? Że wy nie jesteście tylko znajomymi, kiedy się spotykacie na zlocie, ale to są też takie fajne relacje międzyludzkie, prawda?
Tak, tu naprawdę się kształtują świetne relacje, bym powiedział, międzyludzkie. Poza tym mało kto by zobaczył morsa, który nie jest uśmiechnięty. Właśnie to powiedziałem, ten wystrzał endorfin, po wyjściu z wody i w ogóle w czasie morsowania jest naprawdę niesamowity. I tutaj patrząc zresztą, myślę, że Sara będziesz miała okazję, mam nadzieję, być na zlocie, o którym za chwilę powiem, to naprawdę można zobaczyć uśmiechnięte twarze zadowolonych ludzi, którzy naprawdę jakby nie rozmawiają o jakichś problemach codziennych. Oni są po prostu zadowoleni, uśmiechnięci, rozmawiają ze sobą, śmieją się. To na takim zlocie morsów naprawdę widać te relacje. Zresztą my wiemy, bo przecież rok temu, jak się nie mylę, było 8 klubów morsa przyjechało z różnych stron.
Tak, ogromne zainteresowanie, prawda?
My przerosło nasze oczekiwania, naprawdę zainteresowanie, ale przede wszystkim mamy z tego względu, że przyjechali ludzie z trzech województw, no oprócz Małopolskiego, w którym mieszkamy, byli ludzie ze Świętokrzyskiego też i z Podkarpackiego, ale były też osoby dwie z zagranicy, była pani ze Słowacji i z Mongolii druga, więc my już mówiliśmy na początku o zlocie Morsu Powiatu Tarnowskiego.
Więc super, międzynarodowo, prawda?
Dzisiaj oczywiście nazwa została, ale można dzisiaj się pokusić, że jest na pewno międzywojewódzki, a też patrząc na to, z Łodzi była też jedna osoba w tamtym roku, więc można powiedzieć, że już jest też międzynarodowy.
No właśnie, szanowni Państwo, już 22 marca wielkie święto morsowania w regionie tarnowskim. Przed nami czwarty zlot morsów powiatu tarnowskiego. Wielkie wydarzenie, Krzysztof, dużo naprawdę fantastycznych takich okazji do tego, żeby sprawdzić swoje ciało, żeby pobyć w fajnym gronie, żeby wspólnie zrobić coś dla swojego zdrowia, więc na początku w ogóle chciałabym zapytać, jak wyglądają zapisy i czy jeszcze można się zapisywać?
Tak, czwarty zlot Morsu Powiatu Tarnowskiego, jak powiedziałaś, 22 marca o godzinie 12, w ogóle w południe zaczyna się oficjalne otwarcie.
W samo południe startujemy.
Zapisy już ruszyły. Można się zapisywać na platformie timekeeper.pl. Odsyłamy przede wszystkim wszystkich telewidzów i wszystkich zainteresowanych do naszego fanpage'u Gang Zakręconych Mastersów. Tam są wszelakie informacje na temat
A tam się dzieje także, szanowni Państwo, sporo i nie tylko o morsowaniu, prawda?
nie tylko morsowania, bo oczywiście też biegamy i różne i bierzemy udział w charytatywnych wydarzeniach, więc nie tylko morsowanie, ale teraz się skupiamy na morsowaniu, bo oczywiście organizujemy po raz czwarty.
<laughs>
Byłby po raz piąty, ale w pandemii się nie udało, więc jest to czwarta edycja zlotu morsów. To, co powiedziałem, jest link i odsyłam wszystkich Państwa zainteresowanych do naszego fanpage'u Gang Zakręconych Mastersów. Tam są wszelkie informacje, można wszystko odnaleźć bez żadnego, myślę, problemu. Jest link właśnie do zapisów. Jest 150 miejsc, a pierwsze 100 miejsc ma określony gratis, bonus, może tak powiem, bonus, o tak bym może to określił, bonus.
Więc warto się śpieszyć, prawda?
I dlatego zapraszam, miejsc ubywa, już widziałem, że ponad 1/3 już zapisów jest już osób zapisanych. A muszę powiedzieć, no tak, pewnie nas odwiedzą wszystkie te kluby Morsa, które były, może będzie jeszcze więcej klubów Morsa.
A utrzymujemy też i kontakty z niektórymi klubami, spotykamy się czasami na wyjazdowych morsowaniach, odwiedzamy się, więc tutaj naprawdę relacje są.
Relacje są bardzo ważną częścią tego.
Chciałbym też wszystkim Państwu powiedzieć też może krótko o pakiecie. Koszulka, w której jestem właśnie jest koszulką z tamtego roku.
Fajna, pamiątkowa.
Pamiątkowa, dedykowana. Ten ręcznik z mikrofibry też jest pamiątkowy. Czapka.
Ciepła czapeczka, szanowni Państwo. Ja może przymierzę, zobaczymy, czy mi pasuje.
Właśnie myślę, że będzie pasować.
Szanowni Państwo, telewizja STARnowa TV będzie także z Wami na tym zlocie, więc śledźcie nas, ponieważ z naszą kamerą odwiedzimy to niezwykłe wydarzenie i przygotujemy dla Państwa relację. A czapeczka bardzo ciepła, przyznam.
No właśnie, staramy się robić tak kontrastowo, więc tutaj wtedy było biało, biało-niebiesko, teraz już ujawniliśmy, więc mogę powiedzieć,
Bardzo fajna. Jeszcze przydałoby się zmierzyć ręcznik, ale to może nie teraz.
dokładnie, odsyłam też na nasz fanpage, też ciekawe kolory gadżetów w tym roku, ale niech to będzie trochę niespodzianką, albo też zapraszam na nasz fanpage.
<laughs>
Był też kubek oczywiście. Jedną z atrakcji, od razu powiem, będzie konkurs na Miss Mistera z lotu.
O proszę, czyli warto się wybrać, zdecydowanie.
Kwestia oprócz urody i aparycji tych osób będzie też oceniane przebranie. Naprawdę kreatywność morsów przechodzi wszelkie, nie zna granic i przechodzi wszelkie oczekiwania.
Nie zna granic, prawda?
Na początku było kilka osób, ostatnio naprawdę bardzo dużo osób wzięło udział. Komisja, która jest specjalnie powołana, żeby wybrać, naprawdę bardzo trudne zadanie.
<laughs> Będzie miała trudne zadanie zapewne.
To jest też częścią, będzie możliwość skorzystania z sauny przez morsów, będzie poczęstunek gorący, będzie kawa, herbata. Także naprawdę będzie się działo.
Po prostu będzie się działo, Krzysztof.
Zapraszamy zalew na tak zwanym Kakałku w Podlesiu Dębowym, przy Leśnej Przystani, piękny obiekt. Tam się to wszystko będzie działo już po raz trzeci, bo pierwszy zlot się odbył też na Podlesiu, ale po drugiej stronie nad zalewem. Teraz już właściciel właśnie Leśnej Przystani, piękny obiekt, taki weselno-bankietowy z pięknym tarasem i w ogóle no, przepiękne, urokliwe miejsce, więc nie wiem, czy Sara byłaś tam, więc zapraszam serdecznie już w imieniu organizatorów w to miejsce, a 22 marca no już może trochę zielono już będzie, bo też przypomnę, że zlot morsów, czwarty zlot morsów pod hasłem Zakończenie zimy.
Tak, tak, bo to moje okolice, więc... No właśnie, więc pożegnamy tą zimę na pewno w dobrych nastrojach, na pewno z pozytywną energią i z dużą dawką endorfin.
Oczywiście serdecznie zapraszamy do zapisów, a widzów, którzy jeszcze nie są zdecydowani na morsowanie, zapraszam do przyjścia, bo przecież wstęp wolny, można przyjść tam, zobaczyć piękne, urokliwe miejsce, zobaczyć, jak morsy świętują, po prostu przyglądnąć się. Tam też będzie można jakiś poczęstunek sobie kupić na miejscu, więc każdy myślę, wyjedzie z tamtego miejsca zadowolony.
Gwarantujemy, szanowni Państwo, świetną zabawę, dużo uśmiechu i oczywiście Moc miłości do aktywności fizycznej. Krzysztof, bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Moim i Państwa gościem był Krzysztof Lechowicz, współzałożyciel drużyny Gang Zakręconych Mastersów, a także komentator sportowy, wielki pasjonat sportu i człowiek, którego pasję i zamiłowanie do aktywności fizycznej widać na każdym kroku. Dziękuję Ci jeszcze raz, Krzysztof, za rozmowę.
Bardzo dziękuję, dziękuję bardzo Państwu.
A Państwa zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka naszego programu i oczywiście do uczestnictwa w czwartym zlocie morsów powiatu tarnowskiego.
Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.